W drugi weekend lipca Myszków oficjalnie powitał wakacje.
Przygotowaliśmy Państwu bardzo dużo atrakcji i dziś, i jutro. Także życzę wszystkim przyjemnej zabawy. Ja będę oczywiście bawił się razem z Wami i będę się z Wami spotykał, więc jeżeli są dla mnie jakieś przy okazji naszych wspólnych rozmów sugestie czy podpowiedzi, to chętnie ich wysłucham. Życzę bardzo dobrych obchodów, przywitania wakacji na dotyku Jury. Wszystkiego dobrego dla Państwa.
Co? Co? Nic nie słyszę głosu. O, jest pokrywka, pięknie tak. Pedro, mieszaj zupę z homar, a ja dalej będę kroił przyprawy i warzywa.
Trwającą 2 dni zabawę rozpoczął cyrk Bartolini spektaklem kabaretowym dla dzieci, po którym kabaret Dno obdarzył myszkowską publiczność solidną dawką śmiechu.
Kochani, mamy na koniec naszego programu taki numer. Niedziela będzie dla nas, gdzie jako księża wysyłamy tacę do społeczeństwa. I pierwszy raz w Myszkowie na tej tacy było 2 złote. Także wszyscy mieszkańcy Myszkowa od nas wielki plus. Pozdrawiamy całe społeczeństwo tutaj miejscowe. Myszków Rules.
Muzyczną część weekendowej rozrywki otworzył Bartłomiej Mechanik Chyla.
Znam was już wszystkich, znam doskonale. Widziałem już wszystko, choć wielu rzeczy nie widziałem wcale.
Witam wszystkich serdecznie, bardzo się cieszę, bardzo dziękuję za zaproszenie, bo urodziłem się w Myszkowie, rodem z Miaczowa. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zaprezentuję materiał z mojej najnowszej płyty Bliskość. Oprócz tego będzie jeszcze kilka muzycznych niespodzianek.
A w rockowe brzmienia myszkowian wprowadził Tabu Band. Pierwszy dzień powitania wakacji zakończył DJ Devbeats i szaleństwo w klubowych rytmach. Niedziela rozpoczęła się rajdem pojazdów zabytkowych i współczesnych, po których Wioletta Malchar-Orynicz i Daniel Cebula-Orynicz w koncercie Zabiorę Cię dziś na bal bawili publiczność utworami Zbigniewa Wodeckiego.
Słoneczko, ty opamiętaj się, owszem, czaruj się, tylko o tym wiesz. Ja ostrzegam cię.
Chyba że
Densowe klimaty zapewnił zespół Fun Factory.
It's Tony.
Steve.
Bye, John.
Skeet.
Together we are
STSB.
And we're chilling in And you know what?
Myszków.
Best audience, best thing, najlepsza in Polska. And Balja's gonna sing something for you.
I wanna be with you. I wanna be with you, baby. Yeah, baby. I wanna be with you.
We wanna be with you, yes, we wanna be with you. Here we are, 2023, Myszków, and we're gonna be here 2024. Everybody, proszę, ręce do góry. Dziękuję bardzo!
Tegoroczne powitanie wakacji zakończyły złote hity zespołu Queen.
Dzięki temu projektowi teraz gram w musicalu We Will Rock You, który jest oparty na muzyce Queen i pracuję w Teatrze Muzycznym Roma, więc dla mnie muzyka Queen to jest absolutnie teraz mój, no, jakby renesans mojego odkrycia, jeśli chodzi o tę muzykę. Tak więc ja jestem przeszczęśliwy, że możemy to zagrać dzisiaj u Was w Myszkowie.
Pięknie.